Serdecznie. Bardzo się ucieszyłam, że mogę do Was mówić i że takie mam poczucie, że zaczyna się mój w pewnym sensie nowy początek. Cieszę się, że jesteście tutaj. Mam nadzieję, że te algorytmy YouTube'a pozwolą Wam mnie zobaczyć. Bardzo by było mi miło, bo fajnie jest robić przekaz, ale jeżeli jest słyszany. Stworzyłam nowe konto, bo teraz działam jako psychodietetyk i frustrujące dość jest mówienie do kamery, gdzie masz poczucie, że po drugiej stronie nikogo nie ma. Więc wracam tutaj do Was z ogromną radością i nadzieją, że to, co będę mówić, moje przemyślenia przyniosą Wam jakąś taką wartość dodaną, może będzie to dla Was okazja do refleksji. Dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć historię, która mówi o tym, w jaki sposób otoczenie na nas wpływa. Jak ogromne pojedyncze słowa mają wpływ na nasze wybory i decyzje, na zmianę naszych zachowań. Ja studiuję psychodietetykę i na jednym z wykładów pan wykładowca, profesor, specjalista od tego, od przemian metabolicznych w ciele, jak produkuje się ATP, energia z węglowodanów, tłuszcze, no nieważne. W każdym razie mówił nam o istocie aktywności fizycznej dla zachowania zdrowia, sprawności i dla takiej stabilizacji emocjonalnej. I ten pan pokazał nam taki wykres. Wykres, słupeczki były, no tak, o, były słupki. I jeden słupek był takiej wielkości, drugi był takiej wielkości, a reszta była tak podobna jak ten drugi, jak ten kolejny. I pan powiedział coś takiego. Widzicie, jeżeli chcecie mówić do pacjentów, klientów, zachęcając ich do aktywności fizycznej, to zobaczcie. Różnica między w ogóle nie ćwiczę, a ćwiczę raz w tygodniu jest taka ogromna. A różnica między ćwiczę, nie ćwiczę, a ćwiczę 7 razy w tygodniu jest taka. I wiecie, co ja zobaczyłam w tym momencie? Zobaczyłam oto, to tutaj, tą różnicę, że pomiędzy raz w tygodniu a 7 razy w tygodniu, co ja robię, to jest bez sensu. Taki wyciągnęłam wniosek z tego jego mówienia. I jeszcze wtedy nie wiedziałam, że to wpłynie na zmianę moich rutyn takich ćwiczeniowych, bo regularnie ćwiczyłam 7 razy w tygodniu. I po powrocie z tych wykładów po weekendzie przestałam ćwiczyć. I obserwowałam to, no bo ja mam dużą uważność na swoje myśli, na zachowanie, na wybory, na to, co robię. Więc obserwowałam to i słuchajcie, 2 czy 3 tygodnie nie ćwiczyłam. Tak jak wcześniej miałam taką rutynę, że po prostu byłam jak pociąg, który jest cały czas w podróży.
I nie wymagało to ode mnie wysiłku, że ja wieczorem wiedziałam, że najpierw sobie poćwiczę, potem pochodzę i jest fajnie. I czuję się dużo lepiej ćwicząc niż nie ćwicząc. Ale słowa tego pana tak na mnie zadziałały. I potem dopiero zakliknęło we mnie to, jak ja rozmawiałam z moim synem, byliśmy po wizycie ortodontki i on nosi aparat taki, który zakłada się na noc i regularnie zaczął zapominać po tej wizycie u ortodontki zakładać tego aparatu ortodontycznego. I tak pamiętam poranek, siedzi na schodach i ja tak patrzę na niego, mówię: Hubercik, zapomniałeś założyć aparatu po raz kolejny, co się dzieje? A on do mnie powiedział: mamo, wiesz co, bo jak byliśmy na wizycie u tej pani ortodontki, to ona mi powiedziała, że no dziwne, że ty się stosujesz do tych zaleceń, bo mało kto to robi. A on regularnie jest bardzo sumiennym takim człowiekiem małym i jeżeli ktoś powie, że co wieczór ma nosić aparat, to on będzie to robił. Tylko w momencie, kiedy on spotkał tą panią, która wyraziła swoją opinię na temat, na zasadzie swoich doświadczeń, to on przestał go nosić. Powiedział: mamo, wiesz co, to bez sensu, dlaczego ja mam to robić, skoro inni tego nie robią? I wtedy mi tak miałam takie, puf, przecież ja nie ćwiczę z tego samego powodu. Tylko nie zostało to przeze mnie wyrażone i wypowiedziane w taki właśnie sposób. Także dzisiaj w tym filmie chcę Ci powiedzieć, że słowa osób otaczających Ciebie, nawet jeżeli to są obce osoby, przypadkowe osoby, mają na Ciebie wpływ. I fajnie jest to widzieć i złapać w odpowiednim momencie, żeby nie wypaść z tych dobrych torów, takich jakby jak ja miałam rutynę ćwiczeniową i z niej wypadłam, a wystarczyło jedno zdanie na wykładzie, gdzie cały wykład był o tym, jak ważna jest aktywność fizyczna, a moja uwaga się skierowała na to, na ten element, że ćwiczyć 7 razy w tygodniu to jest bez sensu, bo 7 a 1 to taka nieduża różnica, no to gdzieś tam moje wewnętrzne wygodnictwo, takie wiecie, no nikt nie chce z nas ćwiczyć, bo to wymaga wysiłku. Ale to jest ważne, bo długoterminowo ma to na nas wpływ, ogromny ma to na nas wpływ i na nasze ciała, na to, jak się czujemy, jak funkcjonujemy. My jesteśmy stworzeni dla ruchu, do ruchu. A słowa tego Pana tak na mnie zadziałały. Tak samo jak zadziałały słowa ortodontki na to, co robił mój syn. Także niesamowicie ciekawe. Chciałam Ci to opowiedzieć, bo dla mnie to jest ważne. Ja tak od kilku tygodni chodzę z tym odkryciem i sobie myślę, wow, jacy my jesteśmy niesamowici. I można mieć na siebie taki ujemny wpływ, tak jak w wypadku pani ortodontki albo wykładowcy, ale można mieć też dodatni, mówiąc wartościowe, motywujące rzeczy do osób, które nawet są nam obce. Więc my mamy moc zmieniania innych osób, Największą siebie, ale pomyślcie sobie o tym, że ten pan by jakby inaczej ubrał to w słowa. Może kto inny na tym wykładzie zupełnie nie zwrócił na to uwagę, tylko na mnie to tak zadziałało. Ale on gdyby sformułował to w inny sposób, tak jakby nacisk większy, nie 7 czy 1 nie ma różnicy, tylko że nawet jeden robi ogromną różnicę. Bo nawet 15 minut dziennie, co jest malutki, to jest malutki ruch. 15-minutowy spacer będzie długoterminowo miał na ciebie wpływ, bo małe ma znaczenie, jeżeli składa się długoterminowo w długim czasie. Więc wtedy być może to by nie zadziałało na mnie w tą drugą stronę, że ja wywróciłam ten mój wagonik, wróciłam na stare story, a tam sobie posiedzę na kanapie, prawda? Także dziękuję, że jesteście. Bardzo się cieszę, że mogę tutaj do Was mówić. Do usłyszenia.